5, 4, 3, 2, 1.
Co z tą Lechią po raz 28. Witamy na Fala 24 Sport przy kolejnym odcinku programu, w którym kolejny raz zmierzymy się z tym, z czym mierzy się aktualnie Lechia Gdańska. W studiu specjalni goście z tej okazji. Ja nazywam się Miłosz Sieliwonczyk. Po mojej prawej stronie Kajetan Sawicz, lechiagdapl.
Witam, witam.
I po raz pierwszy w tym programie, ale nie po raz pierwszy w tym studiu, dobrze znany fanom, widzom w Fali 24 Sport, Jasiek Korczyński.
Dziękuję bardzo, witam serdecznie.
Przepraszam cię od razu, bo afrontem jest to, że dopiero teraz się tutaj pojawiasz, także...
Nie ma sprawy, ja to wiesz, klasyczna, tak jak już mówiliśmy przed studiem, zapchaj dziura, to...
To ty to powiedziałeś.
Ja wiem, ja mówię jak jest, nie?
<laughs> Janek nam przedstawi informację z pierwszej ręki, bo miał okazję na ten wyjazd pojechać. I to jest kolejny mecz, chłopaki, panowie, w którym Lechia traci zwycięstwo w końcówce meczu. Chciałem was zapytać, czy faktycznie aż tak duży ten problem z końcówkami jest, czy można już oficjalnie, dobitnie powiedzieć po meczu z mistrzami Polski, że Lechia traci kontrolę nad meczem po 60., 70. minucie.
No jak byk, jak byk. Jest jakiś problem. Znowu przedłużyła się dekoncentracja, nie wiem, czy spadły siły na koniec. Nawet nie tak na koniec, bo to było trochę szybciej niż zwykle, ale wynik jest taki, a nie inny. No znowu straciliśmy punkty w końcówce, no i szkoda.
Z czego twoim zdaniem, Janek, coś takiego może wynikać? To jest bardziej problem mentalny zespołu, czy to może fizyczność na ostatnie minuty tych sił nie starcza, chociaż braku sił specjalnie widać chyba nie było.
No, szczerze mówiąc, to może to być jedno i drugie trochę, bo na pewno piłkarze mieli w głowie to, że już kilka razy w tym sezonie po tej 70. minucie no, nie udało się utrzymać tego wyniku, który był w spotkaniach poprzednich, no bo nawet jak tak mówiliśmy i analizowaliśmy sobie tabelę, że gdyby mecze Lechii się kończyły w 70. minucie, no to Lechia by była <laughs> już gdzieś tak w okolicach podium, więc no to by jest i diametralnie inna różnica. No szkoda, no bo kolejny raz to prowadzenie zostało wypuszczone z rąk, a naprawdę gra wyglądała fajnie i naprawdę no nie ma się za bardzo do czego tak przyczepić, jeśli chodzi o wygląd tej gry, no bo naprawdę trzeba powiedzieć, że jak na mecz z mistrzem Polski na wyjeździe, no mimo że ta Jagiellonia nie grała jakoś turbo dobrej piłki, no to naprawdę było dobrze.
Patrzę na czat tradycyjnie, X-Men pisze, byłem w Białymstoku, pokazaliśmy kibicowsko, że Lechia to top. Wszyscy na Widzew. Ilu was było mniej więcej, wiesz? Na 600 osób, także no całkiem potężna delegacja.
600 osób.
W międzyczasie pozdrawia nas użytkownik o niku Bartek G. Zacny klon ekspertów, pisze kolega Bartek G, który też tutaj...
Pan komentujący chyba też zacnym ekspertem jest. Pozdrawiamy Bartka.
Tak, miał okazję się tutaj pojawiać parę razy. Czekamy z niecierpliwością na powrót. Teraz chyba z Montrealu, jeżeli dobrze kojarzę. Kajetan Janek wspomniał o tym, że to był mecz z mistrzami Polski, no i faktycznie tak było. Wobec tego, czy w ogóle jest potrzeba czucia jakiegoś niedosytu po takim spotkaniu? No bo nie jechaliśmy tam jako faworyt, pokazaliśmy się z dobrej strony, jednak bez punktów, ale mimo wszystko to był mecz drużyny ze strefy pogranicza, strefy spadkowej z mistrzem Polski.
No z jednej strony tak, ale można mówić o pewnym niedosycie. Graliśmy lepiej od Jagiellonii. Mogliśmy po pierwszej połowie prowadzić 2-1, 3-1. Mieliśmy bardzo dobry fragment, zwłaszcza pod koniec. I ta akcja bramkowa wyglądała świetnie, ale sklepaliśmy jak juniorów U13 mniej więcej. W drugiej połowie też nie wyglądaliśmy gorzej, ale wydaje się, że też Jagiellonia odpaliła jakiś kolejny tryb. I te bramki były trochę rozczarowujące. Przy gol na 2-2, no znowu nasza obrona dała ciała, gol na 3-2 to karny, dramatyczny był ten karny i tak można mówić, że jesteśmy rozczarowani.
Będzie lepiej, widać światełko w tunelu, pisze natomiast Michał N., a ja staram się cały czas łapać tą frotkę, żeby za daleko nie uciekła. To my tradycyjnie posłuchamy, co po tym meczu do powiedzenia miał trener Szymon Grabowski, czy on też światełko w tunelu widział.
Niestety nie wywozimy z Białegostoku nawet punktu. Byliśmy blisko jednego, a mogliśmy powalczyć o trzy. Myślę, że mieliśmy ten mecz, możemy podsumować też słowami momenty. Mieliśmy z początku słabszy moment, bo źle weszliśmy w pierwszą połowę, nie tak jak chcieliśmy. Myślę, że tutaj zbyt głęboko cofnęliśmy się i Jagiellonia dosyć łatwo rozgrywała piłkę. Następnie zaczęliśmy wyglądać dobrze i bardzo dobrze i tutaj byłem wręcz dumny z zespołu, jak budował, jak konstruował akcje ofensywne. Byłem bardzo zadowolony z tego, jak zareagowaliśmy po stracie pierwszej bramki, gdzie bardzo fajna, składna akcja skończyła się celnym trafieniem. I wydawało się, że dobrze to wszystko funkcjonuje, jeśli chodzi o drugą połowę. Strzelamy bramkę na 2-1 i w pewnym momencie mamy te słabsze momenty.
I te słabsze momenty przełożyły się na to, co widzieliśmy potem, ale jeżeli faktycznie tych pozytywów szukać, to to, o czym wspomniał trener, reakcja na bramkę, bo po stracie bramki Lechia w niektórych meczach mogła przygasać, mogła trochę niższe obroty wrzucać, a tutaj mieliśmy bramkę na 0-1.
Mobilizację, 3 minuty i wyrównanie. To jest jeszcze ten taki najjaśniejszy aspekt twoim zdaniem, Janek, w tym spotkaniu, że faktycznie zespół potrafi nawet na cios, na tak trudnym terenie zareagować.
No jak tak popatrzymy na poprzednie mecze wyjazdowe, no to te szybkie bramki, które były strzelane na meczach, czy przynajmniej w Poznaniu, czy z Puszczą Niepołomice, no to tak naprawdę już ustawiałem mecz od samego początku, a tutaj naprawdę byliśmy w szoku, no bo tak szybka reakcja, raczej nikt się nie spodziewał. Też na pewno warto zauważyć, że ten gol padł po takim mocnym pressingu i to na pewno jest godne pochwały. <clears throat> No na pewno po tym, jak strzeliliśmy tą bramkę, to na pewno wyglądało trochę lepiej, zaczęliśmy przeważać. No i tak jak tutaj wcześniej mówiliśmy, te dwa gole potem dla Jagiellonii trochę z przypadku, trochę przebitek przy tej drugiej bramce, później ręka Buchara Plany, zresztą wydaje mi się, że ten strzał nawet tak nie za bardzo leciał w bramkę, jeśli chodzi o ten karny. No niestety, no takie rzeczy się zdarzają, no ale myślę, że spokojnie głowę do góry można mieć po tym meczu.
Marcin pyta na czacie, witajcie panowie, pytanie prowokacyjne. Czy Urfer chce już sprzedać Lechię Gdańsk? To może ciebie, Kajetan, tym pytaniem prowokacyjnym obarczę. <laughs>
Myślę, że nie w tym momencie. Będzie chciał trochę jeszcze może wycisnąć na sprzedaży zawodników, ale to, nie wiem, perspektywa pewnie kilku lat.
Czyli inwestycja, która cały czas może przynosić zyski.
Na razie to jest inwestycja mało, ze bardzo małą stopą zwrotu.
No bo to się zmieniło dla dobra drużyny przede wszystkim. W tym meczu można wyróżnić kilka indywidualności. Kto z waszym zdaniem najbardziej zasłużył sobie na szczególnie dobrą notę w tym spotkaniu, jeżeli chodzi o piłkarzy Lechii?
Conrado na pewno, bo fajnie się ogląda tego zawodnika, jak wrócił do pierwszego składu, no i przede wszystkim po tej długiej kontuzji, no bo w końcu widzimy Brazylijczyka z tej formy jeszcze sprzed poprzedniego sezonu w Ekstraklasie, kiedy faktycznie na tym lewym wahadle no, miał bardzo dużo jakości. Przede wszystkim ta asysta przy pierwszej bramce, no naprawdę podanie no takie ciasteczko wyłożył do Bogdana Wionnyka.
Super.
Zresztą przy tej drugiej bramce też miał swój udział, bo na tym lewym skrzydełku też fajnie pobiegł i potem też wyłożył piłkę z małymi problemami do Chłania, ale też właśnie skończył, bo zresztą Chłań tak samo, asysta drugiego stopnia przy pierwszej bramce, potem bramka. Także na pewno ta dwójka, no na pewno też Bogdana Wionnyka można troszeczkę pochwalić, bo przede wszystkim i bramka, no tego się oczekuje od napastnika, a przede wszystkim no coraz bardziej jest aktywny, coraz bardziej go na tym boisku widać i też na pewno go warto pochwalić za ten mecz.
Pełna zgoda z twojej strony, czy kogoś byś jeszcze wyróżnił?
Tak. Może jeszcze Carenkę, bo on asystował przy golu Chłanie, tak mi się wydaje.
No tak trącił tą piłkę.
Jeżeli tam był gol, jeżeli tam była asysta jakaś, jakakolwiek, no myślę, że Anton właśnie, Bogdan na pewno, Conrado moim zdaniem był najlepszym zawodnikiem Lechii w tym meczu.
Tak, to faktycznie rzucało się w oczy, że Brazylijczyk szalał po tej lewej stronie, tak jak napisał X-Men na czacie. To my powoli zamykając temat meczu w Białymstoku, bo przed nami jeszcze kilka, kilka fajnych tematów. Posłuchajmy wypowiedzi Adriana Siemieńca, trenera Jagiellonii.
To był taki mecz, który uważam w pewnym momencie mógł się potoczyć w każdą stronę, ale potoczył się dzisiaj z korzyścią dla nas. Cieszę się, bo dawno takiego meczu też nie mieliśmy, żeby odwrócić losy, żeby był to mecz taki trochę z dramaturgią, na charakter, na to, żeby faktycznie zostawić dużo zdrowia na boisku. Dzisiaj to widziałem, za to też bardzo dziękuję drużynie, nie tylko za to, że wygrali, ale za to, że wytrzymali trudny moment, bo potem się poznaje mocne charaktery. Także cieszymy się bardzo, ale oczywiście już w środę mamy kolejny mecz, więc szybka regeneracja i nasza koncentracja już jest na tym meczu środowym z Motorem. Dziękuję.
Trener mistrzów Polski ma powody do radości, jakby nie patrzeć przez przebieg tego spotkania, ale nie dało się nie wyczuć tego, że w wypowiedzi pomeczowej wyraził pewien szacunek do rywala, no bo Lechia jednak mogła zaskoczyć tak mocną postawą na trudnym terenie jako drużyna z takiej części tabeli. Niemniej jednak to Jagiellonia wbiła 3 bramki biało-zielonym, to była ta trzecia, to już 13. bramka, jeżeli dobrze policzyłem, stracona na wyjeździe. W Gdańsku tylko 5 bramek straconych. No i pytanie, jak dużym problemem jest ta defensywa i czy można tą defensywę, bo mówiliśmy o jej problemach tu w tym programie wielokrotnie, podzielić, że ona faktycznie u siebie w domu gra trochę lepiej, a na wyjazdach gdzieś te szyki defensywne się gubią, nie potrafią się odnaleźć, to jest realny problem.
No patrząc na te statystyki, to na pewno, no jeżeli tak naprawdę 13 bramek z 18 tracimy na wyjeździe, no to jest to duży problem. Ciężko powiedzieć, z czego to wynika, no bo tak naprawdę tak licząc, no to 2 gole na mecz w każdym meczu, na wyjeździe, no to ta średnia już podchodzi do góry. No brakuje na pewno tego drugiego środkowego obrońcy, no bo Elias Olsson po tym słabym początku sezonu, nie ma co ukrywać, no to jednak stał się już takim jednak bardziej pewnym punktem. Może nie tak pewnym jak w pierwszej lidze, ale jednak no tym najlepszym środkowym obrońcą. No a Buchar Plana, szczerze mówiąc, no tak póki co nie daje tyle jakości, co spodziewaliśmy się, no bo mając w pamięci występy Andrzeja Kindrisza w pierwszej lidze, no to spodziewaliśmy się, że jak przyjdzie drugi środkowy obrońca, no to tej jakości będzie dużo więcej. Póki co tak nie jest, ale myślę, że jeszcze nie ma co plany skreślać. Może jeszcze ta forma pójdzie do góry.
To rzut oka na tabelę jeszcze, Marku, jeżeli możemy cię poprosić. Tabela Ekstraklasy zaciągnięta z serwisu 90 minut. No i to balansowanie gdzieś na granicy strefy spadkowej, a bezpiecznego miejsca. Lechia na dzisiaj lokata numer 15, 8 punktów po 9 spotkaniach. Jagiellonia, z którą się mierzyliśmy, dużo, dużo wyżej. Biorąc pod uwagę te spotkania, które nadchodzą, to ta pozycja chyba nie najbardziej bezpieczna, jeżeli chodzi o Lechię.
Bywało gorzej. Gorzej na przykład mają kibice z Wrocławia.
Ale no jest bardzo, bardzo, bardzo ciasno w tej tabeli.
No to dwukrotnie gorzej.
Każdy punkt się będzie liczyć, to wiadomo, taki frazesik typowy futbolowy, ale no tutaj patrząc, że jest kilka, kilka naprawdę drużyn niezłych w tym jednych czy dwóch punktach, to trzeba punktować.
Przed Lechią dosyć intensywny tydzień, można powiedzieć, biorąc pod uwagę też ostatni mecz w Białymstoku, bo jeszcze czeka nas Puchar Polski, mecz z Pogonią Grodzisk Mazowiecki. To jest jutro, tak? Jeżeli dobrze powiem, we wtorek.
Jutro 14:30.
14:30. Jak potraktować ten mecz z drugoligowcem? Czy raczej odpuścić, myśląc o walce w lidze? No bo raczej pierwszego garnituru tam nie zobaczymy, przynajmniej nie całego. Czy może tam dojść do blamażu, czy to będzie łatwy spacerek dla nawet tego drugiego garnituru?
No właśnie ciężko powiedzieć, bo twardy orzech do zgryzienia ma trener Grabowski, no bo jednak porażka, no na pewno nie ma co lekceważyć przeciwnika, no bo mimo, że to jest beniaminek drugiej ligi, no to patrząc na to, jak gra w tej drugiej lidze, póki co jeszcze bez porażki, na pewno nie będzie to łatwy mecz na swoim terytorium, na pewno też się zepną, no bo wiadomo, dla nich to jest, no dla takiego Grodziska Mazowieckiego z całym szacunkiem do tej mieściny, no to to jest święto taki mecz i na pewno i kibice stawią się tłumnie, przynajmniej na te warunki tego stadionu i drużyna na pewno zepnie się. No ja też troszeczkę się obawiam tego meczu, mając w pamięci te poprzednie mecze w Pucharze Polski, chociażby, nie wiem, ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki też taka chyba najświeższa, można powiedzieć, kompromitacja. Pamiętamy te inne Limanowy, Stalowe Wole, Niepołomice.
Bytów.
Bytów tak samo, no to już trochę dalej, ale no zawsze jakoś tak niewygodnie mamy z tymi drużynami teoretycznie słabszymi. Tutaj mam lekkie obawy. No ja mam nadzieję, że to się skończy na naszą korzyść szybko po 90 minutach, tak żeby jak najmniej się zmęczyć, żeby jak najszybciej się zregenerować, no bo w piątek już kolejny mecz.
Ja bym chciał powiedzieć jeszcze, że Pogoń w ostatnim meczu się przegrała w pierwszej kolejce poprzedniego sezonu. Że <laughs> będzie ciężko.
To nie jest dobra informacja.
Prawdziwa twierdza.
Tak.
Miałeś pocieszyć, <laughs> nie pocieszyłeś.
Tak.
<laughs> No tak, to jest prawda, że Lechia musi, Pogoń absolutnie nic w tym meczu nie musi, Pogoń tylko może, jeżeli o nią chodzi. A może to jest dobra taktyka, a jaką niektórzy szkoleniowcy przyjmują, odpuszczając sobie puchar ze względu na ligę, choć z drugiej strony to jest 1/32, tak, więc 7 meczów chyba by nas dzieliło od europejskich pucharów. Czy taki Puchar Polski należy odpuszczać ze względu na trudną sytuację ligową, czy jednak gdzieś tę uwagę dzielić pomiędzy obie formy rozgrywek?
No, nikt w klubie nie odpuści tego meczu, ale problem jest taki, że nie mamy kadry. Nawet na dwa fronty, nawet na jeden mamy problem, żeby sklecić kadrę. Będą rezerwowi na tyle, na ile mogą. Nie wiem jak ze skrzydłami, bo totalnie nie ma zmienników. Nie wiem jak to Szymon Grabowski zestawi. Jestem bardzo ciekawy, nie wiem czy Dominik Pija nie pójdzie do przodu. Wobec tego, że raczej Max nie zagra, raczej Camilo nie zagrają. Pewnie zagra z przodu Wiunnyk, pewnie będzie sezon.
W pomocy pewnie, no w pomocy akurat mamy jakiś limit, w obronie też, no może w bramce też będzie zmiana i zobaczymy, jak to będzie.
Czyli tak krótko streszczając to, co powiedzieliście, będą eksperymenty na pewno.
Na pewno, no to będzie eksperymentalny skład chyba, no takiego jeszcze nie będzie, taki chyba jeszcze nie zagrał w tym sezonie na pewno. No ale kiedy, jak nie teraz, no to też jest szansa dla innych zawodników, żeby pokazać, że potrafią grać, że mogą się przebić do pierwszego składu na mecze ligowe i na pewno oni też mają to z tyłu głowy i się zepną.
Tak.
Przynajmniej mam taką nadzieję.
Kajetan, ty miałeś okazję jakiś czas temu rozmawiać z dyrektorem Chodorowskim. Przeprowadziłeś wywiad na łamach waszego portalu lechiagda.pl do przeczytania. To wypada zapytać, jakie nowinki do nas przynosisz, czego ciekawego się dowiedziałeś. Jakiś taki backstage nam sprzedaj. <laughs>
Backstage jest taki, że było bardzo wygodnie w gabinecie u góry, ale czy są jakieś nowinki?
No bo ja tak czytałem, miałem wrażenie, że zamknięty był dyrektor Chodorowski.
Dyrektor, właśnie chciałem mu powiedzieć w pewnym momencie, żeby się nadawał do polityki, bo bardzo dość zgrabnie unika odpowiedzi na trudne pytania albo miał jakieś gotowe formułki, ale taką autoreklamę kontynuując na pewno zachęcam wszystkich do przeczytania, no bo jest kilka jednak ciekawych wątków.
Pytałeś też o sponsora, który tak w klubie jest poszukiwany i chyba to, co się udało dowiedzieć, to, że te poszukiwania cały czas trwają, efektów nie przynoszą.
No właśnie, ale nie, żadnych konkretów więcej nie dostałem, bo próbowałem dociec, ale no niestety coś tam jest na rzeczy, ale nie wiadomo gdzie. I co, i gdzie, i kiedy. No i tak jest na razie.
Jeżeli szukać jakiegoś konkretu, to tam się pojawiło nazwisko Michała Głogowskiego, prawda? To taka jedyna w miarę stricte konkretna informacja.
Tak.
To człowiek, na którego czekamy zimą, dobrze pamiętam?
Tak. No to już chyba było podane, że on przyjdzie zimą. Też cytat, że bardzo stawiają na Dominika Piłę względem tego, jak Dominik się prezentuje w ostatnich meczach, zwłaszcza z tyłu. Na tej prawej obronie jest dość ciekawy. Ale mówił mi właśnie dyrektor, że nie chcieli szukać, że szukali mieli kilku zawodników z Ekstraklasy właśnie na prawą obronę. No pewnie był to Arek Pyrka, bo byli mieć to młodzi Polacy, pewnie Łukasz Gerzenstein i ktoś tam jeszcze. No ale nie wypaliło, więc nie chcieli nikogo ściągać na siłę. No i Dominik nie ma dzięki temu zmiennika.
Smutna <laughs> konkluzja, tak się zaśmialiśmy, ale
Może Dominik się cieszy z tego powodu, ma więcej minut.
no zależy dla kogo, tak, ta konkluzja jest smutna.
No tak.
Panowie, wspomnieliśmy o tym, że Lechia jest w trakcie maratonu meczowego, który zaczął się w Białymstoku, będzie miał swoją kontynuację jutro w meczu z Pogonią, a jego finał, można powiedzieć, w piątek przy okazji meczu z Widzewem Łódź, meczu, który no, na pewno przyciągnie dużo ludzi na trybuny. Wydaje mi się ciekawie zapowiadające się spotkanie, też silna marka Lechia dawno nie miała okazji z Widzewem zagrać, ze względu na to, że te drużyny się w jakiś sposób mijały. Pytanie, czy ten mecz z Widzewem będzie większym wyzwaniem niż ten mecz w Białymstoku? Chyba nie, tak mi się przynajmniej wydaje. A w Białymstoku już to wyglądało dobrze.
No, znaczy, no Widzew nie jest jakąś drużyną nie do pokonania, no mimo tego, że mają tam piąte miejsce w tabeli, z tego co dobrze pamiętam, no to nie jest drużyna która może być turbo lepiej na papierze albo na boisku wyglądać niż Lechia. No, na pewno mają tego Rondicia, który gdzieś tam kąsa, czeka w polu karnym na te swoje okazje, ale i na pewno na niego trzeba uważać, ale myślę, że jak tak samo mówiliśmy przed meczem z Radomiakiem, że tak samo trzeba na Rocze uważać, a został tak naprawdę zjedzony przez Konrado i resztę, to myślę, że z nim sobie też poradzą.
Rocz.
No na pewno no, drużyna Widzewa też ma na pewno duże, duże cele przed sobą, no bo trener Daniel Myśliwiec to jest też trener młodej generacji, który już jednak pokazał, że potrafi z drużyny niekoniecznie napakowanej gwiazdami zrobić dobrze funkcjonującą maszynę. Póki co wygląda to naprawdę dobrze. No i będzie to ciekawy mecz. Na pewno szkoda, że bez kibiców Widzewa, no bo wiadomo, za te harce, które tam były gdzieś w Krakowie na tych dachach i tak dalej, nie mogą przyjechać do Gdańska, a to na pewno też by przyciągnęło.
A my przez to nie pojechaliśmy na mecz z Puszczą.
Dokładnie, a my przez to nie byliśmy na Puszczy, a na pewno obecność kibiców Widzewa też by troszeczkę dodała smaczku, jeśli chodzi o tą atmosferę. Na pewno troszkę więcej kibiców by przyszło, ale no mam nadzieję, że kibice i tak nie przyjdą na Widzew, tylko przyjdą na Lechię i tego się trzymajmy.
Czyli można się spodziewać pozytywów raczej przed tym spotkaniem, potraktować ten mecz w Białymstoku jako taki wypadek przy pracy, gdzie większość wyglądała dobrze, wynik nie poszedł, odwołujemy się cały czas do tych dwóch poprzednich wygranych spotkań, gdzieś zapominając o tym Białymstoku. I podobny scenariusz w piątek chyba też możliwy, jeżeli chodzi o serię zwycięstw.
Czy wypadek przy pracy? Wydaje mi się, że to i tak był. No, poza tym, że porażka, to był w miarę satysfakcjonujący występ Lechii. No tak, musimy się wygrywać, zwłaszcza że Widzew jest nierówny, potrafi grać w kratkę. Trzeba ten mecz wygrać, jeżeli chcemy się troszeczkę oddalić od tej strefy śmierci.
Widzew to drużyna swojego boiska, pisze X-Men na czacie.
Tak.
Zgodzicie się z tym?
No coś w tym jest. Na wyjazdach faktycznie sobie słabo radzą, no bo i <laughs> no to prawda,
Tak jak my.
No ale my gramy na swoim boisku. <laughs>
ale my gramy u siebie i na pewno chociażby ten mecz z GKS-em Katowice pokazał, no, że ta drużyna naprawdę no, przez Beniaminka jest do pokonania, przynajmniej, a na pewno przez Lechię, no, która z tych Beniaminków jest najbardziej, najbardziej jakościowa w Ekstraklasie.
Panowie, chyba przechodzimy powolutku do końca. Będę wam dziękował, ale tradycyjnie zapytam, może ktoś z was ma jakiś statement do ogłoszenia, to jest ostatni moment.
Ja bym chciał pozdrowić mojego kolegę Karola, który powiedział wczoraj mi, jak wracaliśmy z wyjazdu ze Szczecina, że jak go nie pozdrowię, to nie obejrzy. Także pozdrawiam.
Pozdrawiam też Karola, żeby dwa razy obejrzał. Pozdrowisz, to trzeci raz obejrzy.
Tak, ja pozdrawiam, ale pozdrawiam tak samo Damiana. Mam nadzieję, że nas tam ogląda z Portugalii też zacny komentator i ekspert, który tutaj siedział nieraz w tym studiu i mam nadzieję też do reszty, że zobaczymy się przynajmniej z częścią jutro w Grodzisku Mazowieckim albo w piątek na meczu z Widzewem.
I oby w obu tych przypadkach zwycięstwa. Dziękujemy wam pięknie, że byliście z nami. Udostępniajcie, lajkujcie i subskrybujcie Falę 24 Sport. My widzimy się za tydzień również o 19:00. Tam będziemy mieli do przegadania już w sumie dwa spotkania, bo to jutrzejsze i piątkowe. Kajetan Sawicz, lechiagdapl.
Dziękuję.
Jasiek Korczyński, Fala 24 Sport.
Dziękuję bardzo.
Ja nazywam się Miłosz Sieliwonczyk, a program realizował Marek Kreft. Do zobaczenia.